Siemanko widzowie, z tej strony Ania i dzisiaj będziemy nagrywać odcinek, że będziemy robić bazę pod ziemią. Więc zobaczymy, czy nam się uda. Więc tak, to będziemy zaczynać. Najpierw tutaj widzę taki płaski teren, w którym można by było zrobić tą bazę. Ta baza ma być w miarę duża, żebyśmy mogli sobie no tam dużo rzeczy schować. Dawajcie łapki w górę, żeby mi się udało i zaczynamy. Więc tak, tu raczej będziemy kopać. O tak, no nie wiem, no tak trochę będziemy kopać. No ta baza będzie tak około, może być tak. I teraz będziemy kopać. O. Na szerokość to może sobie powiększymy później. Więc tutaj będziemy dalej kopać. Okej. Jak skopiemy więcej, to nic się nam nie stanie. Dobra. Gdzie to jest? Boże, my tak dużo zakopaliśmy? Za dużo. Dobra, tam nieważne. Tutaj zabudujemy craftingiem. Kurde, jakie to... Ej! Co? Nie da się? A, dobra, nieważne. Weźmy sobie ziemię. Postawmy sobie ziemię. Po co ja to zrobiłam? Oj, dobra, nie. Weźmy sobie ziemię. Postawimy sobie tu ziemię, że tu już nie musimy budować, a raczej nie możemy budować, bo już tak sobie ustaliliśmy. I tutaj weźmiemy, rozbudujemy to, albo tu już zabudujemy. Oj. Zaraz zrobiliśmy. Czemu? Albo... <laughs> Dobra. Jakoś tak to wyszło. Okej. I to będziemy już... A tu też zabudujmy, żeby nie było. Okej. I tu resztę. Dobra. I tu już będziemy niszczyć. Napiszcie w komentarzach, jaki następny odcinek zrobić z Minecrafta. Albo może... Nie wiem, może ze Stumble Guysa? No nie wiem. Jak chcecie.
I subskrybujcie kanał. Kto nie subskrybuje, to warto zasubskrybować. A i polecam kanał Zjemciłóżko. Też bardzo fajny kanał. Weźmy o tak tyle. O, żeby trochę było tej przestrzeni. Dobra. To będziemy zaraz budować. Polecam kanał Zjemciłóżko. Bardzo, bardzo fajny kanał. Bardzo lubię go oglądać. Więc jak macie ochotę, to zasubskrybujcie Zjemciłóżko. Bardzo fajny kanał. Polecam. No kurde, i już tam weszłam. Ale trudno. To może po poziomie będę po prostu. Czemu ja to zniszczyłam? Dobra. Okej. To już to będziemy niszczyć. Widzimy się, jak już to zrobię. Dobra widzowie, skończyłam, więc tak to się prezentuje. I teraz znajdę tylko pochodnie, więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, znalazłam pochodnie. Więc teraz sobie tutaj... Oj, jak ja to zrobiłam. Dobra, dirtem zabuduję. I teraz pyk. Ustawiam sobie te pochodnie i zabudujemy, żeby było... Dobra, tu nie ustawić. Żeby było jaśniej. I będziemy stawiać bloki, które będą oświetlać. Znaczy się nie oświetlać, tylko będą meblować. Będziemy meblować nasz dom. I to będzie chyba na tyle tych świeczuszek. O, na bank tyle starczy. Oj. Więc teraz widzimy się, jak to wszystko zabudowuję. Zabuduję. Dobra widzowie, już zabudowałam, zostawiłam sobie dziurkę, żebym miała jak wejść. Potem zrobimy wejście. I teraz czas na umeblowanie. Chyba ścian nie będziemy zmieniać. O! Chyba ścian nie będziemy zmieniać, dlatego że no to długo zajmie. A chyba że w następnym odcinku zmienimy ściany. Zobaczymy, ale najważniejsze to teraz jest łóżko.
Postawmy. Oj, jak ja to zrobiłam? Dobra, nieważne. Okej. Postawimy łóżko. Znowu? A, to nie ten przycisk, ale ja kupię. Dobra. Przynajmniej tą trawę zakryję. Za łóżkiem będzie crafting. Znowu. Albo schowajmy tam, albo nie. Nie da się craftingu postawić? Dobra, niech będzie tu. Dobra, nieważne. Przepraszam za katar. To w ścianach będą. W ścianach będą te rzeczy. Okej. I chyba na wierzchu postawimy. O, to. Okej. Very git. Tylko tu trochę za dużo miejsca jest. Napiszcie w komentarzach, co ja mam tu postawić. I widzimy się w następnym odcinku.